Przede wszystkim jak z głową jeździć? Głowa to nie arbuz. Dokładnie tak to wygląda. W momencie, kiedy mamy wypadek na hulajnodze elektrycznej, przewracamy się, urazów mogą doznać nasze kończyny dolne i górne. Przede wszystkim mogą być to złamania, stłuczenia, ale co najważniejsze, jeżeli uderzamy głową o krawężnik czy o powierzchnię, na którą upadamy, no jest to uraz bardzo niebezpieczny. Wygląda to mniej więcej tak, zobrazujmy sobie, upuszczamy arbuza i tak samo jest z naszą głową. To są urazy bardzo często bardzo dotkliwe, które skutkują po pierwsze urazami, które mogą nas przykuć do łóżka na bardzo długi okres czasu, ale przede wszystkim mogą zagrozić nam śmiercią. To są bardzo ciężkie sytuacje, z którymi musimy sobie radzić my jako użytkownicy hulajnóg, czyli stosujmy profilaktykę. Przede wszystkim kask. On jeszcze nie jest obowiązkowy na dzień dzisiejszy, ale pamiętajmy o tym, że ten kask kosztuje od kilkudziesięciu do maksymalnie, już biorąc pod uwagę, że jest to z bardzo wysokiej półki sprzęt, do kilkuset złotych, nie osiągających ceny 500 złotych. Pół tysiąca, jeżeli kładziemy na szalę równoważną nasze życie, to jest nic w porównaniu do tego, co możemy stracić. Zero słuchawek, zero telefonów, zero odpisywania na SMS-y, zero korzystania z social mediów. Dbajmy o swoje bezpieczeństwo. Dbajmy o to, żebyśmy my byli bezpieczni, ale przede wszystkim też ci, od których bezpieczeństwo zależy od nas, kiedy my się poruszamy taką hulajnogą. Pamiętajmy, że brak kasku grozi urazami głowy, brak na przykład ochraniaczy na nogi czy głowy, jeżeli nie potrafimy jeździć taką hulajnogą, bo to jest specyficzny sprzęt. Tutaj inaczej jest umiejscowiony środek ciężkości. To nie jest tak jak na rowerze, kiedy wchodzimy w zakręt. Ten środek ciężkości jest specyficzny, może powodować to, że nagły skręt kierownicą podczas zakrętu powoduje naszą przewrotkę, czyli po prostu jesteśmy skazani na to, że w tym momencie może nastąpić uraz kończyn dolnych, górnych, głowy. Pamiętajmy, że każde rozproszenie naszej uwagi może spowodować brak absorpcji sygnałów z zewnątrz. Bierzemy zawsze pod uwagę to, że podczas jakiejkolwiek kontroli dokonywanej przez policjantów pierwszą czynnością jest sprawdzenie trzeźwości takiej osoby, która się porusza na tej hulajnodze, no oraz sprawdzamy to, czy ta osoba porusza się również z prędkością dopuszczalną, bo coraz częstsze są już przypadki kontrolowania również prędkości przez policjantów ruchu drogowego, prędkości, z jaką poruszają się użytkownicy hulajnóg elektrycznych.